Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj sobie będziemy grali znowu w Rivals. Tak jak obiecałem w komentarzach, znaczy osobny short nagrałem, że będziemy sobie grali. Ten zostawcie lajka i suba, ja już wyszukuję mecz i widzimy się w meczu. Ogólnie widzowie, to też bym chciał w ogóle jakoś częściej nagrywać z mikrofonem i ogólnie jakieś filmy, ale no jakby no nie mam czasu teraz jakby jakoś bardzo, to więc niestety, no ale staram się coś do was nagrywać. Go zagram sobie to ma, ale to jest gówniana czułość i ja nic nie widzę praktycznie, to w sensie to zmienić. Co ten typek robi? Chyba na jakiegoś noba trafiłem. No to w sumie lepiej dla mnie, bo to jest noba. Ej, dobra, jest dobrze jak na razie. Na razie dobrze idzie, nie? Wiecie, o co chodzi. E, e, no i gówno. Zasnajpił mnie. No niestety. Starałem się, będę trochę się zachowywał dosłownie, jakbym nie wiedział, co mówić, no ale no wiecie, no. <laughs> Ja nie wiem praktycznie, co ja sam gadam. Takim z bambikiem, ty. To więc przepraszam jeszcze raz. Jeśli później będę oczywiście więcej nagrywał filmików, to wtedy się przyzwyczaję, już nie będę gadał, jakbym dosłownie mikrofon zjadł. Dobra, to jest, nie wiem, jakieś albo automatyczne strzelanie, albo jakiś aim assist taki lekki, bo na telefonach takie coś jest chyba. To jest bez sensu, jak chłop dosłownie nic nie robi, dosłownie się we mnie patrzy, celuje. No chyba, że... No dobra, to już... Szybko, nie, nie, nie. Dobra, sobie S. Musimy się skupić.
Bo dałem mu loa. S. Jeszcze spadłem na dodatek. Ale wygraliśmy. Wygraliśmy to, więc jest spoko. Gram to wygrałem, dobra. Gram nexta i widzimy się w następnym. W ogóle widzowie, jakbyście chcieli u mnie wystąpić w filmie na przykład, to możecie się zgłaszać. Pod opisem mojego kanału macie mojego Gmaila, możecie pisać, czy chcecie wystąpić tam. To no ja was może przyjmę, nie? Bo i tak nie mam dużo ludzi, to więc możemy coś ogarnąć, a mi się nudzi. Na kogo ja trafię na takim poziomie gry? To jest tak bez sensu, no nie jest jakoś bardzo bez sensu, no ale no ja nie umiem grać w tą grę, tym bardziej, że moja czułość je ogólnie... A, to spadowiec. To ja się dziwię, dlaczego przegrywam. Okej. Co to jest za jakieś fioletowe gówno? Ol, ol tu spami! Tak samo jak ten karabin. Chodź tu. Ma sensu trochę, że chłop wygrywa dosłownie prawie najmniej skillową <laughs> bronią w tej grze. Znaczy no, moja nie jest też jakoś za bardzo skillowa, no ale jednak nie oszukujmy się. O dobra, teraz to odpaliłem głupotę. Nie, to jest tak szczerze przegrany mecz. Chłop jest jakiś spocony. Znaczy, no nie jakoś bardzo, no ale jednak ja nie mam broni. Tym bardziej, że on jest pay to win, a ja mam aima jak dosłownie... Jest w sumie. Ja cały czas zostałem albo trzydzieści, albo nie wiem, dwadzieścia. Może jednak nie mam takiego złego aima w sumie. Ale matchmaking w tej grze jest tak bez sensu. Staram na niego jakoś dobrze grać. No ale jak to mnie pokonuje... dziewięć H P miał, no nie! No i widzę, że przegraliśmy. Ale dobra, sprawdzajmy, czy mamy jak jesteśmy na jakąś broń. Co ja mam? Nie mam łuku, nie mam nic. Mam tylko rozpylacz. Pięści. Scyza. Darmowy. No, dostałem za friko broń, ty.
To jeszcze jeden na jeden. Kolejny. I załadowało nas do kolejnego meczu. No to klasycznie budowa. Chłopcy znowu arena, zżygam się. No i sroka. Właśnie, użyjmy tej scyzy. Jestem ciekaw, co ona robi. Atakuje, a co robi pod... O jo! Tego to ja nie widziałem. Ale mam... I, I, ma z kosmosu. A, bo on ma snajperkę. Ale jestem... Co ja robię, ty? Ja gram jak bot. To jest, to jest fest ułatwienie. Czy on gra z nożyka? No dobra, to ci chłop, który czeka, aż mu telefon wyceluje. Ej, zabiłem go znowu. Miałem na dziesięć H P. Ale on jest bambolem. Okej, dobrze typowi poszło. Ale dobra, ja tak spamię tego typa. Ja przepraszam. Ja, ja nie lubię spamić, no ale... Takie są moje bronie, no ale jednak to czasami to moje spamienie nie wychodzi, no ale... Wygrywam mecze, wygrywam, to się liczy. Ja właśnie muszę zrobić to zadanie, początkując sobie... Co tam jakieś kluczyki, może jakąś broń ci odblokuję. Celon jest nopkiem. Hm. No jest, widzowie. On wygrał trzydzieści dwa razy z rzędu? Bro! Co brat za ludzi trafiał? To widzowie, czekajcie, zrobię to z te i widzimy się zaraz. Sorry widzowie, że tak musieliście długo czekać, ale chyba z dwóch meczów nie władowało to, więc... Teraz gramy już... Nie wiem, który już mecz. Wybieram budowę. Wszyscy chcą arenę. Nie wiem, co jest w tej arenie takiego fajnego. Ale to w sumie jest C S fajne. Zobaczymy, ile nam, nam ta na blisko zadaje. Zaraz to sprawdzimy. Skąd chłop ma tarczę? Ty. Ale ja mam słabego aima czasami.
Może dlatego, że mam jakieś trochę takie bronie trochę słabe, no ale... O, no bądź co, bądź co ja. No ale no ja jestem lepszy, tak się wydaje. Wygrywam, wygrywam, nie ma co się denerwować. Okej. Ciekawą typ ma taktykę. Bo nie, że go mogę na blisko zabić. Dobra, to jest słaby. Tak się bawimy? Dobra. Ale beka z niego. Kurna, chciałem coś zrobić. Ojo! Ty, bo on mnie jeszcze rozwali. Ty, ja sam head daję, ale jestem świetny. Ej, widzowie, mamy dwadzieścia pięć kluczyków. Dobra, to kupujemy jakąś broń. Ostrze R P G. Nie, R P G nie kupuję, nie będę. Pistolet, rewolwer. I w sumie rewolwer może być dobry. Bo to w sumie fajne może być. Sprawdzamy jeszcze inna oś bojowa. Pi, pi, piła piętnaście kosztuje? Katana czterdzieści pięć, nóż dwadzieścia. Co jakby nożem grać? To więc... Nie, mi się wydaje, że mam tak. Mam dwóch faworytów. Albo nożyk, albo rewolwer. Gdzie to kur... Zbyt trochę mam słaby kontrast. O! Właśnie nie wiem. Dobra. Ja idę polosować, widzowie, i zaraz wracam. Widzowie, wróciłem i zalosowało, że mam kupić nożyk, to więc kupujemy. Mamy. To więc to było na tyle.